Tak. Chciałem w dniu 8 marca, w dniu święta wszystkich kobiet, tych najmniejszych, tych, które pracują u nas w szkole, życzyć Wam wszystkiego naj, naj, najlepszego, samych pogodnych dni i aby uśmiech i radość nie schodziła nigdy z Waszej twarzy. Dziękuję.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Radości. 100 lat.
Dużo miłości.
Spełnienia marzeń.
Przystojnych chłopaków.
Takich jak my.
No ja siebie bym życzył im, nie? Dużo pieniędzy.
Bartek,
Wszystkiego co najlepsze.
Dużo szczęścia.
Miniówki fajne, żeby tam było zagarniać co.
Dużo buziaków.
Długich, no, wysokich szpilek i rozumu w głowie.
Dużo kasy.
Dużo szczęścia, pomyślności. Nie wiem, tego co najlepsze.
Dużo zdrowia.
Dziewczyny, nie bijcie.
Dziewczyny, dajcie się podrywać.
Żeby się tak nad mężczyznami nie znęcało. No i ogólnie wszystkiego najlepszego.
Dziewczyny, jesteście najlepsze!
Co ty mówisz?
Ale cicho, bo
krótki spódniczek, Jezu.
Dużych nóg, nie, długich nóg.
Ale nie, ja nie chcę sam. Ja nie chcę sam.
Hemoglobiny dwutlenku węgla.
Czekaj, bo muszę się skupić.
Dobra, dawaj.
Czego byście chcieli zapragnąć?
Proszę cię.
No nie mam zielonego pojęcia.
Nie powiem, wstydzę się.
No to, ale wiecie co powiedzieć? No właśnie, to weź im coś nakieruj ich, no bo...
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego. Dużych dekoltów.
Chłopacy! Co byście chcieli życzyć dziewczynom z okazji Dnia Kobiet?
Wszystkiego najlepszego.
No dzięki.
Wszystkiego najlepszego. Pomyślności. Fajnych chłopaków, takich jak my.
Dużo miłości.
Jakie walentynki? Dzień Kobiet!
Nie, bo za głośno jest.
Bo on źle, nie, on nie powiedział tego, co ma. Powiedział, co miał powiedzieć.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo seksu i miłości.
Dzięki!
Nie ma za co.
Ja namaluję dzień twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruję na niebiesko, zamieni się czarne na róż. Ja namaluję dzień twoją ręką, na ziemi pojawi się...